Jak powiedzielibyście, jestem z Polski? I'm from Poland. I'm from Poland. Pamiętajcie, żeby zaokrąglić to O w Poland. I'm from Poland. A teraz powiedzcie, nie jestem z Polski. I'm not from Poland. I'm not from Poland. From here znaczy stąd. From here. Powiedzcie, jesteście stąd? Nie, nie jesteśmy stąd. Jesteśmy z Polski. Are you from here? No. We're not from here. We're from Poland. Are you from here? No. We're not from here. We're from Poland. Warsaw to po angielsku Warszawa. Powtórzcie na głos. Warsaw. A teraz powiedzcie, jesteśmy z Warszawy. We're from Warsaw. We're from Warsaw. Powiedzcie, nie jesteśmy stąd. Jesteśmy z Warszawy. We're not from here. We're from Warsaw. We're not from here. We're from Warsaw. Jesteście stąd? Nie, nie jesteśmy stąd. Jesteśmy z Polski.
Are you from here? No, we're not from here. We're from Poland. Are you from here? No, we're not from here. We're from Poland. Jesteście z Warszawy? Tak, jesteśmy. Are you from Warsaw? Yes, we are. Are you from Warsaw? Yes, we are. No dobrze, nauczyliśmy się, że from here znaczy stąd. From here. Where from znaczy skąd. Na początku pytania stawiamy where, a na końcu from. Na przykład where are you from? Co znaczy skąd jesteś? Where are you from? Powiedzcie, skąd jesteś? Jesteś stąd? Nie, nie jestem stąd. Jestem z Polski. Where are you from? Are you from here? No, I'm not from here. I'm from Poland. Where are you from? Are you from here? No, I'm not from here. I'm from Poland. Skąd jesteście? Jesteśmy z Warszawy. Where are you from? We're from Warsaw. Where are you from? We're from Warsaw. Krakow. To Kraków. Krakow. No i tutaj mamy dwie alternatywne pisownie. Przez C albo przez K. Krakow. Powiedzcie, ona jest z Krakowa.
She's from Krakow. She's from Krakow. Powiedzcie, ona nie jest stąd. Ona jest z Krakowa. She's not from here. She's from Krakow. She's not from here. She's from Krakow. Czy ona jest z Krakowa? Nie, nie jest. Ona jest z Warszawy. Is she from Krakow? No, she's not. She's from Warsaw. Is she from Krakow? No, she's not. She's from Warsaw. A jak zapytacie, skąd ona jest? Where is she from? Where is she from? Skąd ona jest? Jest z Warszawy. Where is she from? She's from Warsaw. Where is she from? She's from Warsaw. Skąd on jest? Jest z Warszawy? Nie, on nie jest z Warszawy. Jest z Krakowa. Where is he from? Is he from Warsaw? No, he's not from Warsaw. He's from Krakow. Where is he from? Is he from Warsaw? No, he's not from Warsaw. He's from Krakow. Skąd jesteście? Jesteście stąd? Nie, nie jesteśmy stąd. Jesteśmy z Warszawy.
Where are you from? Are you from here? No, we're not from here. We're from Warsaw. Where are you from? Are you from here? No, we're not from here. We're from Warsaw. Podobają Ci się nasze lekcje? Zostaw suba. Chcesz zacząć mówić po angielsku, ale brakuje Ci podstaw? W opisie pod tym filmikiem znajdziesz link do naszego trzydziestodniowego wyzwania, w którym to krok po kroku i bez nudnych ćwiczeń z gramatyki nauczysz się tworzyć wypowiedzi w języku angielskim. Kurs jest przeznaczony dla początkujących. Nie musisz się martwić, jeżeli wcześniej nie uczyłeś się angielskiego. Zaczynamy całkowicie od zera. Pamiętaj także o obserwowaniu nas na Facebooku i Instagramie, gdzie umieszczamy darmowe materiały do nauki angielskiego.